Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i zacznę od ogłoszenia, ponieważ jeżeli jesteście zainteresowani warsztatami makijażu ślubnego ze mną, to w Łodzi jeszcze mamy kilka miejsc, możecie się jeszcze przez najbliższe kilka dni zapisywać. Wszystkie informacje odnośnie warsztatów znajdziecie w tym odcinku, także tam Was odsyłam. A dzisiaj przechodzę już do tematu dzisiejszego odcinka, w którym pokażę Wam moje top hitów, które odkryłam dzięki moim koleżankom youtuberkom i blogerkom. Tak, kochani, ja też przed zakupem produktu czytam blogi, oglądam filmy na YouTubie, sprawdzam recenzje, żeby mieć pewność, że kupię jak najlepiej. I mam kilka zaufanych blogów i kilka kanałów na YouTubie, których poleceniom naprawdę ufam. I dzisiaj pokażę Wam 5 moich absolutnych perełek, które kupiłam z polecenia i polecam je dalej. Zacznę od moich włosów, bo odnośnie mojego odcienia włosów dostaję zawsze mnóstwo wiadomości prywatnych po odcinkach tutaj na YouTubie i moje włosy aktualnie są rozjaśniane na końcach, mam delikatne refleksy i żeby utrzymać taki ładny odcień blondu, trzeba je w domu tonować. I jakiś czas temu używałam produkt marki Kemon Jokond, chyba nawet powstał osobny odcinek o tym produkcie. Jeżeli powstał, to tu Wam go podlinkuję. I ten produkt ogólnie jest rewelacyjny, natomiast on jest bardzo drogi. I bardzo długo szukałam zamiennika drogeryjnego, który mogłabym Wam polecić. I znalazłam go dzięki dziewczynom z Bless the Mess. Polecam ich bloga zarówno pod kątem pielęgnacji, jak i właśnie produktów do makijażu i produktów do włosów. I one, słuchajcie, pokazały tę odżywkę marki Wella. Jest to Color Perfect Color Booster. I to jest odżywka, która ma utrzymywać chłodne odcienie blondu. Ma taki fioletowo-niebieski odcień. Zbiorę go sobie tutaj. O, możecie zobaczyć, tak wygląda ta odżywka. I to jest jedyna odżywka właśnie w takim chłodnym kolorze, która nie barwi moich rozjaśnionych włosów na fioletowo-niebiesko. Zawsze przy szamponach fioletowych, przy odżywkach fioletowych, które były intensywne, moje włosy zamiast otrzymywać ten ładny, neutralny, chłodnawy odcień blondu, dostawały fiolet albo niebieski i wyglądałam naprawdę źle, bo niektóre pasma były bardzo ładnie stonowane, a niektóre właśnie były zakolorowane tym pigmentem. Tutaj absolutnie, nawet trzymając tę odżywkę przez 10 minut na włosach w dużej ilości, nie zauważyłam, żeby dawała mi te brzydkie fioletowo-niebieskie tony. Ona przepięknie ochładza blond, ale w taki beżowy, piaskowy sposób. Jest to najlepszy drogeryjny produkt i żeby udowodnić Wam, że jej używam, tu mam pierwsze skończone opakowanie do zera. Polecam wszystkim blondynkom, które walczą z żółtymi tonami na włosach. Jeżeli chcecie utrzymać włosy w bardzo ładnym odcieniu blondu, to to będzie najlepsza drogeryjna opcja aktualnie. Dodatkowo nie jest to produkt drogi, bo kosztuje kilkanaście złotych, jak Kemon Jokond kosztował ponad 60 za mniejszą buteleczkę, która mam wrażenie była mniej wydajna od tej właśnie odżywki z Welli. Także, jeszcze jedno. Oprócz tego, że pięknie tak jakby ochładza kolor, to dodatkowo ma właściwości pielęgnacyjne jak inne odżywki, więc stosując już ten produkt nie czuję potrzeby nakładać innej odżywki, więc jest to takie dwa w jednym, co działa nawilżająco i ochładzająco na kolor. No rewelacja. Są też inne odcienie tej odżywki, zarówno do włosów rudych, jak i do włosów brązowych, żeby podrasować te odcienie. Nie tylko blond tutaj będzie zadowolony, ale z blondu ja w szczególności jestem zadowolona, bo takie właśnie włosy mam. Bardzo polecam, naprawdę będziecie zadowolone. Drugi produkt, tym razem pielęgnacyjny, odkryłam dzięki Gosi Smelcerz House of Makeup na YouTubie i mowa o tym produkcie, czyli marka Koi, serum dwufazowe ze śliwką kakadu, rokitnikiem i olejem z marchwi. Jak sama nazwa wskazuje, jest to serum, które ma dwie fazy, taką lżejszą, nawilżającą i fazę olejową, które po wstrząśnięciu mieszają się do gładkiej konsystencji i są gotowe do aplikacji. I słuchajcie, może zacznę od tego, co to jest marka Koi. Koi jest marką polską, rodzinną, która została założona przez matkę i córkę, które po prostu chciały stworzyć też dla siebie kosmetyki, które są łagodne, ale które mają bogate składy i działają. I wszystkie kosmetyki testują na sobie, zanim je wypuszczą. Ja bardzo doceniam takie marki, w szczególności polskie oczywiście, których twórcy, właściciele są w 100% zaangażowani w tworzenie kosmetyków, w produkcję kosmetyków i naprawdę testują wszystko na sobie, bo to jest bardziej miarodajne wtedy. I widać, że te kosmetyki są tworzone z sercem i pasją i tak jest w przypadku Koi. Za nazwą Koi też idzie moim zdaniem coś więcej, ponieważ po używaniu tych kosmetyków, a dzięki Gosi odkryłam właśnie ten pierwszy, ale potem odkryłam też więcej, które mi się sprawdziło, które pokażę Wam za chwilę.
Za nazwą KOI moim zdaniem idzie trochę więcej, bo te kosmetyki przy używaniu faktycznie koją. I myślę, że nazwa nie była tutaj przypadkowa, bo takie właśnie mam odczucia. I zacznę od opisania Wam tego serum, bo od tego serum się wszystko zaczęło. Słuchajcie, kiedy Gosia poleciła to serum jako takie bardzo przyjemne, mocno nawilżające, ale głównie łagodzące serum dla cer wrażliwych i w szczególności naczynkowych. Mi od razu zapaliła się gwiazdka, jak słyszę, że coś działa łagodząco, kojąco na skóry naczynkowe, to ja muszę wszystko od razu wypróbować. I tak było z tym serum dwufazowym i po nałożeniu faktycznie skóra była ukojona, uspokojona i to jest serum, które nakładane na noc, bo tak je stosuję, bardzo mocno nawilża, łagodzi, uspokaja skórę. Kiedy mam takie gorsze dni, gdzie moja skóra jest wysuszona, wyskakują mi jakieś suche skórki, wystarczy to serum 2-3 dni z rzędu nałożyć na noc. Nawet nie grubą warstwą, tylko nałożyć je równomiernie na całą skórę i moja skóra dostaje takiego kopa nawilżenia i ukojenia, że rzadko który kosmetyk działa tak dobrze, tak szybko, jak to serum dwufazowe z KOI. Więc jeżeli macie skórę, która płata Wam figle, chcecie ją uspokoić, chcecie ją szybko nawilżyć albo chcecie utrzymywać nawilżenie, nie chcecie używać na noc bardzo gęstych konsystencji kremów, bo za takimi nie przepadacie, ale chcecie coś lekkiego, treściwego, co faktycznie działa, to to serum będzie idealne, bo ono działa samo w sobie. Tu już nie potrzebujemy żadnego kosmetyku, który podbije jego działanie, bo ono ma tak mocne właściwości nawilżające, że nawet czułam czasem, jak nakładam je zbyt często, to czuję zbyt mocne nawilżenie i przesycenie składnikami mojej skóry. Ale to świadczy o tym, jakie ono jest bogate i jak mocno i intensywnie działa na skórę. Ja jestem zachwycona tym produktem i robię sobie takie serie. Nakładam 2 dni pod rząd KOI na noc, wtedy robię kilka dni przerwy, wymieniam to serum na inne produkty, które Wam zaraz pokażę. I znów po kilku dniach wracam do 2 dni nałożenia tego serum na noc, żeby mocno odżywić tą skórę i takie stosowanie najlepiej u mnie się sprawdza. I słuchajcie, widać po mojej skórze zresztą teraz, że ona jest ekstremalnie nawilżona, taka jędrna. Dobrze ostatnio z moją skórą się dzieje, a ratowałam ją po jednym nieudanym kosmetyku, który mnie zapchał.
I właśnie w takich sytuacjach, kiedy coś się nie uda w mojej pielęgnacji, wracam do tych moich sprawdzonych kosmetyków, między innymi do KOI i wszystko znika i ratuje się w ciągu kilku dni po takiej nieudanej akcji. I dzięki Gosi trafiłam na to serum dwufazowe, ale dzięki temu, że przetestowałam serum, odkryłam jeszcze dwa kosmetyki, które będą tutaj nadprogramowo w tym odcinku. I są to te dwa kosmetyki. Jest to eliksir nawilżający z roślinnymi komórkami macierzystymi, peptydami i kwasem hialuronowym. I do tego idealne kombo dwóch produktów, krem nawilżająco-wygładzający. I ten zestaw stosuję, kiedy chcę utrzymać nawilżenie mojej skóry. Stosuję go zarówno na noc, jak i na dzień, bo też świetnie sprawdza się pod makijaż. I pierwszy produkt to jest eliksir nawilżający w formie takiego żelowego, delikatnego produktu, który jest super przyjemny i daje ukojenie na skórze. I on też pomaga następnie nałożonemu produktowi się lepiej wchłonąć. On ma taką lepką warstwę, którą pozostawia na skórze i później następnie nałożony produkt zdecydowanie lepiej działa i lepiej się wchłania. I kolejnym produktem, który nakładam właśnie na ten żelowy eliksir nawilżający, jest krem nawilżająco-wygładzający, który jest tak świetny pod makijaż, słuchajcie, że jeżeli szukacie kremu, który naprawdę nawilża, a będzie idealny pod makijaż i możecie go nałożyć nawet solidną warstwą, to ten z KOI będzie świetny. Czuć, że to nawilżenie jest zatrzymane, zamknięte w skórze przez cały dzień i dodatkowo na tych produktach żaden makijaż mi się nie roluje, nie ślizga, więc kiedy chcę postawić na mocniejszą pielęgnację właśnie pod makijażem, to stosuję te dwa produkty i one mi się rewelacyjnie sprawdzają, także jeżeli macie suchą skórę i potrzebujecie czegoś więcej pod makijaż niż tylko jakiś lekki krem bądź serum, to to będzie idealne kombo, wypróbujcie, na pewno będziecie zachwycone. I teraz uwaga, moje drogie widzki, z okazji Dnia Kobiet udało mi się załatwić dla Was rabat na markę KOI, minus 20% na drugi produkt w koszyku, trwający przez 2 tygodnie, więc jeżeli chcecie robić zamówienia, chcecie zamówić tylko jeden produkt na przykład, to zamówcie z mamą, koleżanką, siostrą, będzie po prostu taniej, możecie się podzielić rabatem po 10% na produkt, wiecie. Mam nadzieję, że taki rabacik umili Wam zakupy, bo produkty są naprawdę tego warte i będzie dzięki mnie troszeczkę taniej. Także udanych zakupów i przechodzę do kolejnego produktu. Kolejny produkt mam dzisiaj na ustach i odkryłam go dzięki Maxineczce, która pokazywała te właśnie pomadki na swoim Instagramie w formie swatchy. I jest to pomadka Golden Rose Lip Matte, My Matte Lip Ink. O tak. <laughs> Jest to matowa pomadka w płynie, która Ma bardzo lekką konsystencję i porównałabym ją trwałością do tych naprawdę trwałych, mocno zastygających, wyczuwalnych na ustach pomadek, ale ona ma zdecydowanie lżejszą formułę, mocną pigmentację, troszeczkę w swojej formule i pigmentacji przypomina mi te pomadki Fenty Stuna, które tak uwielbiam za to właśnie, że zastygają, długo się utrzymują, ale są na tyle lekkie i mocno pigmentowane, że nie trzeba dwóch grubych warstw, żeby pokryć całe usta, wystarczy jedna cieniutka i to samo mamy właśnie tutaj w przypadku tych pomadek z Golden Rose. I mam kilka ulubionych odcieni z palety, bo paleta jest bardzo, bardzo twarzowa i uniwersalna. Jest tam też dużo nudziaków, które świetnie się sprawdzają przy różnych typach urody, ale ja zawsze i tak kończę na brudnych różach i tutaj mam jeden z moich ulubionych odcieni, numer 05, który mam teraz na ustach i możecie zobaczyć, że ona jest matowa, ale nie wygląda ciężko na ustach i za to ją uwielbiam naprawdę. Plus, jeżeli zjecie sobie ją od środka ust, bo ona się bardzo ładnie zjada, to wystarczy dołożyć cieniutką warstwę, nic się nie roluje, nic się nie kruszy, nie widać tej nowej warstwy, która jest dołożona. Naprawdę bardzo, bardzo fajna, drogeryjna pomadka w dobrej cenie, która jest trwała, pięknie wygląda, nie wysusza ust na dłuższą metę jak inne matowe pomadki. Naprawdę polecam, warto ją sprawdzić. Czwarty już produkt, również do makijażu, tym razem z polecenia Zuzi Lamakeupebella. Jest to produkt do makijażu brwi, który mam dzisiaj właśnie na brwiach. I ja rzadko kiedy sięgam po tego typu produkty, chyba że śpieszę się rano i nie mam czasu na szukanie pędzelka, ogarnianie pomady czy mojego ulubionego tuszu do brwi z Eveline i szybko chcę sięgnąć po coś, co mogę wziąć nawet do kosmetyczki i pomalować się na szybko w aucie. I mowa o kredkach do brwi. I kredka do brwi, w której się zakochałam dzięki Zuzi, to kredka marki Rimmel, drogeryjna, łatwo dostępna w drogerii Rossmann. Mam tutaj akurat odcień blond i nazywa się ona Brow Pro Micro Ultra Fine Precision Pencil. <laughs> Tak, długa nazwa, ale słuchajcie, kredka jest tak mięciutka, tak ładnie napigmentowana, tak naturalnie wyglądający efekt daje na brwiach, że jestem od niej totalnie uzależniona. I słuchajcie, od kiedy ją mam, zauważyłam, że coraz częściej w makijażu dziennym sięgam właśnie po nią i rzadziej sięgam po cień do powiek i pędzelek, albo właśnie po ten żel do brwi i pędzelek, bo ona daje mi Piękny efekt, ale w ekspresowym tempie stworzony. Jeszcze z drugiej strony mamy spiralkę, którą możemy sobie wyczesać włoski, kiedy nałożymy produktu za dużo albo chcemy złagodzić efekt na brwiach. Dodatkowo używam jej też, żeby podkreślić moje pieprzyki, które zostały zakryte podkładem, bo wtedy moja skóra wygląda naturalniej. Wielozadaniowy produkt dla mnie, który daje przepiękny, nieprzerysowany efekt. Ma przepiękną paletę kolorów, jest niedrogi, dostępny w drogerii, nic tylko kupować. Dzięki Zuziu za polecenie. Ostatnio jest to moja ulubiona kredka do brwi. Czas na ostatni, już piąty produkt, który chciałam Wam polecić i była pielęgnacja włosów, był makijaż, więc teraz czas na paznokcie. I w temacie paznokci mam najnowsze, najlepsze odkrycie, czyli baza mineralna marki Indigo w kolorze naturalnym. Słuchajcie, to jak ten produkt jest wygodny i jak pięknie wygląda na paznokciach. Mam już go na paznokciach od 3 tygodni. Paznokcie nadal wyglądają dobrze. Pokażę Wam tutaj zbliżenie, jak to się prezentuje. Dzięki temu, że produkt jest półtransparentny, ona ma około 75% krycia, więc jest delikatnie transparentna. Wygląda na paznokciach super naturalnie i też odrost, który Wam odrasta, nie jest tak mocno widoczny jak przy innych mocniej napigmentowanych lakierach, które po prostu są mocniej widoczne na paznokciach i tym samym dłużej można ją nosić. Jest bardzo wygodna w użyciu, ma idealną konsystencję, która sama się poziomuje, nie trzeba dużo umiejętności, żeby sobie tutaj poradzić z ładnym stworzeniem kształtu paznokcia. Dodatkowo jest to produkt 3 w 1, czyli baza, kolor i top, który możemy nałożyć po prostu solo na paznokcie. Jest to dla mnie produkt wielozadaniowy, którym w krótkim czasie i domowych warunkach jestem w stanie uzyskać efekt na paznokciach jak z salonu, który będzie trwały, który będzie pięknie wyglądał. Dzięki temu, że jest to produkt 3 w 1, jestem w stanie zrobić paznokcie w 40 minut w domu, w takich, wiecie, normalnych warunkach, bez jakichś specyficznych umiejętności. Naprawdę coś, co warto spróbować, jeżeli lubicie naturalny efekt na paznokciach, ale chcecie też utrwalić swoją naturalną płytkę, która będzie zabezpieczona przed łamaniem się, bo takie bazy utwardzają Wasz paznokieć i on jest mniej narażony na uszkodzenia niż pokryty tylko i wyłącznie hybrydą, więc pod tym kątem również tę bazę bardzo, bardzo polecam. A i jeszcze najważniejsze, słuchajcie, nie powiedziałam, dzięki komu ją odkryłam. Dzięki rewelacyjnemu kanałowi odnośnie paznokci Odette Swan.
Możecie ją znaleźć w opisie mojego filmu, będzie tam link do jej kanału, bardzo wiele wskazówek odnośnie paznokci i ona mnie przekonała właśnie do zakupu tej bazy, więc dziękuję Ci bardzo, jestem super zadowolona i tak jak mówiłam, polecam dalej. I to, kochani, tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie mi znać, czy wśród tej mojej ulubionej piątki macie jakiegoś hita, albo czy któryś z tych kosmetyków Was wyjątkowo zaciekawił i zastanawiacie się nad zakupem. Jestem bardzo ciekawa, jak te kosmetyki Wam się podobały i czy miałyście kiedykolwiek już z nimi styczność. Dajcie mi znać w komentarzach i dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, jeżeli chcecie dołączyć do moich 100 tysięcy subskrybentów. Bardzo dziękuję Wam za 100 tysięcy subskrypcji. To mi się w głowie nie mieści, że uzbierało Was się tutaj aż tak dużo i chcecie mnie oglądać. To motywuje do robienia jeszcze lepszego kontentu, jeszcze większej ilości filmu i dziękuję, że ze mną jesteście. Także zapraszam do powiększania się tej mojej dimowej rodziny i tak, widzimy się, mam nadzieję, kolejnym razem. Buziaki, pozdrawiam Was serdecznie, pa pa.